Dzień dobry, zapraszam na kolejny odcinek Kulis KP Piła, gdzie głównym bohaterem będzie ten obiekt, który widać za moimi plecami, czyli stadion. Zobaczymy, ile czasu i ile osób jest potrzebnych do tego, żeby przygotować stadion do meczu o Mistrzostwo Piątej Ligi. Zapraszam. Z nami prezes klubu Przemysław Wojcieszak. Przemek, co trzeba zrobić, jakie po kolei czynności odhaczyć, żebyśmy mogli rozegrać mecz o Mistrzostwo Piątej Ligi?
Dzień dobry. Mecz piłkarski to przede wszystkim widowisko sportowe, ale oprócz aspektu sportowego my jako organizator takiej imprezy musimy zadbać o bezpieczeństwo naszych kibiców i zawodników, dlatego przygotowujemy odpowiednio sektory, wejścia. Jest odpowiednio przygotowany zespół, który dba o bezpieczeństwo w ciągu całego meczu i po meczu. Oprócz tego przygotowujemy zaplecze socjalne, które jest w takich sytuacjach absolutnie niezbędne. No i takim elementem dodatkowym, o którym zawsze chcemy zadbać, to jest catering, żeby też umilić kibicom i przy okazji widowiska sportowego można coś zjeść.
Ile mniej więcej trwa przygotowanie stadionu, ile osób jest zaangażowanych w ten proces?
To zależy też od meczu. Przy takich meczach zwykłych, powiedzmy sobie, to jest około 3 do 5 osób. Przygotowanie meczu zaczyna się na ogół około 1,5 godziny przed meczem.
Dzisiejszym przeciwnikiem jest drużyna Dyskoboli Grodzisk Wielkopolski, drużyna, która w swojej przeszłości na początku lat 2000 była nawet wicemistrzem Polski. Dlatego spodziewamy się, że mogą dzisiaj przyjechać także kibice z Grodziska, więc tutaj mamy przygotowany dla nich oddzielny sektor z oddzielnym wejściem, gdzie będą mogli sobie wygodnie usiąść i obejrzeć mecz. Oczywiście mają tutaj catering, mają toalety, więc jakość oglądania meczu powinna być na naprawdę zadowalającym poziomie. Kolejnym naszym rozmówcą jest Patrycja Turlewicz. Patrycja jest koordynatorem do spraw bezpieczeństwa w KP Piła. Patrycja, jakbyś mogła powiedzieć, co należy do Twoich zadań przed meczem?
Przed meczem jest tak, wystawienie wszystkich banerów. Od flag, po wyłączanie sektorów, wyznaczenie najpierw sektorów, zależy jaki jest mecz, jakiego ryzyka. Do tego bezpieczeństwo kibiców, jak i zawodników i również nas jako służby bezpieczeństwa.
Tak, bo oprócz tego, że dużo pracy jest przed meczem, to Patrycja także działa w trakcie meczu, tak? To jest cały czas monitorowanie zachowań kibiców.
Tak. Nie wolno spożywać alkoholu, wyznaczone są miejsca do palenia papierosów, nie biegamy po trybunach, po schodach, trzeba uważać na bezpieczeństwo również dzieci, jak i innych kibiców.
Czyli roboty sporo.
Tak.
A po meczu to wszystko trzeba jeszcze zebrać i z powrotem zanieść do magazynu.
Dokładnie.
Czyli ile przed meczem musisz być już na stadionie?
Minimum 1,5 godziny.
A po meczu ile jeszcze czasu zajmuje?
45 minut.
Czyli jest co robić.
Tak jest.
Dziękuję, Patrycja.
Dziękuję.
Z nami kolejny człowiek, który bardzo mocno pomaga przy organizacji meczów, Sylwester Bazimierowski. Jak widzimy, Sylwek jeszcze przy pracy.
No tak, tak.
Sylwek, jakbyś mógł powiedzieć kibicom, co z kolei do Twoich obowiązków należy?
No dzisiaj to najważniejsza rzecz, która tutaj jest. Żadna osoba nie wejdzie bez biletu, bez karnetu, bez mojej zgody, bez listy, które zawodników dostaniemy, dzieci, które zostają wprowadzane na mecz, także sprawdzamy, kto jest, kto wchodzi, też patrzymy, czy coś nie wnoszą, jak wnoszą, to od razu zgłaszamy, żeby to wszystko miało ręce i nogi.
Przed nami specjalne flagi, które się nazywają windery. Je oczywiście też trzeba rozstawić, przynieść. Po meczu oczywiście trzeba je zebrać i z powrotem schować do magazynu. Z nami Łukasz, na co dzień szef firmy Klinika u Królika, ale w soboty szef cateringu na stadionie. My mamy mecz zawsze o 15. Nie ma co na siłę jeść obiadu przed przyjściem na stadion, bo to człowiekowi jeść nie chce, tylko spokojnie sobie na stadionie w przerwie można podejść. I jakie menu dzisiaj?
Dzisiaj kiełbasa z grilla z fryteczkami, mamy hot dogi po amerykańsku, tak, czyli z suróweczką, prażona cebulka, hot dogi standard, także myślę, że dla kibiców jest to wystarczające menu i mam nadzieję, że będziemy to sprzedawać jak najwięcej, żeby to poszło po naszemu, żeby dużo ludzi było. Serdecznie Was zapraszamy, głodni nie będziecie, napoje mamy, ceny mamy 2 zł narzutu jak w każdym sklepie, więc nie ma sensu targać, więc serdecznie zapraszamy. Wy nie zbiejecie, ja się nie wzbogacę, a macie wszystko na miejscu.
Sprawy organizacyjne sprawami organizacyjnymi, ale najważniejsze dla wszystkich są sprawy sportowe, dlatego nie mogło w naszych kulisach zabraknąć rozmowy o właśnie sprawach sportowych. Z nami pierwszy trener drużyny Paweł Nawrocki. Tydzień temu rozmawialiśmy z Michałem Szpenerem, wcześniej z Michałem Szpenerem, czyli drugim trenerem, rozmawialiśmy w Stróżewie. Te dwa mecze wysoko przegraliśmy, więc wracamy do rozmów z pierwszym trenerem. Wiadomo, w piłce nożnej wszyscy są przesądni, nie chcemy drażnić futbolowych bogów, więc wracamy do rozmów z Pawłem. Paweł, zaryzykuję tezę, nie wiem, czy się z nią zgodzisz, że mecz, który odbył się jesienią, Groclin Dyskobolia KP Piła, stał chyba na najwyższym poziomie ze wszystkich meczów rozegranych jesienią przez KP Piła. Potwierdzasz czy zaprzeczasz?
Witam wszystkich bardzo serdecznie, potwierdzam.
Czy dzisiaj będzie podobny poziom?
No tak, no to już jest troszeczkę czasu minęło, my jesteśmy już zupełnie innym zespołem. Dyskobolia cały czas jest w grze o awans. Jeśli nie bezpośredni, to na pewno liczą na drugie miejsce. Także myślę, że dwie drużyny mają o co grać.
W Grodzisku przegraliśmy 2-0. Co zrobić, żeby ten wynik był odwrotny?
Strzelić jedną bramkę więcej od przeciwnika.
Jak to zrobić?
No, realizować na pewno założenia taktyczne. Mamy też rozpisany dobrze zespół Groclinu, Dyskoboli, naszej Dyskoboli, Grodzisk Wielkopolski. I tyle, no, gramy w podobnych ustawieniach. Kto dzisiaj będzie lepiej wyglądał na swoich pozycjach, to na pewno wygra ten mecz.
O, trafił w okno, ale niestety w restauracji. Presja zjadła zawodnika.
Tutaj mamy bardzo ważną ekipę, która bardzo mocno pomaga w przygotowaniu meczu. Są to uczniowie Szkoły Podstawowej nr 5 pod przewodnictwem Mateusza Pazdeja, nauczyciela, którzy tutaj przychodzą i bardzo mocno pomagają w podawaniu piłek i w organizacji meczu. Jak masz na imię?
Mikołaj.
Mikołaj, powiedz, skąd taki pomysł w ogóle?
Szczerze to nie wiem.
No ale jak się stało, że się tutaj wziąłeś na meczu?
Żeby po prostu pooglądać mecz.
Ale pan nauczyciel pewnie, tak? Poprosił?
Tak. Też prosił.
Czyli z jednej strony oglądasz mecz, z drugiej strony podajesz piłki.
Tak.
Okej, teraz tutaj koleżanka jeszcze chciała coś powiedzieć. Przypomnij, jak masz na imię.
Liza mam na imię.
Jaką masz fajną czapkę w ogóle.
No oczywiście, że tak, jestem prawdziwą fanką tutaj i ogólnie przyszłam pooglądać mecz, ponieważ podoba mi się, że chłopacy grają z pasją i widać, że bardzo to im się podoba, dlatego bardzo miło mi podawać im piłki i naprawdę super.
Oni też Wam bardzo dziękują, bo to jest bardzo, bardzo przyspiesza grę i ułatwia. Kto jeszcze chciałby coś powiedzieć? To dobra. Oliwia?
Pola.
Dobra, a jak Ci się podobała gra w pierwszej połowie?
No, mogło być lepiej zawsze, ale było dobrze.
Trochę bramek brakuje, nie?
No.
A Ty też jesteś pasjonatką piłki, tak jak koleżanka, czy nie?
Tak. Ja jakby chodzę do KP Piły.
Tak? Ale nie trenujesz, tylko chodzisz oglądać?
Nie, jakby ja trenowałam w KP Pile.
Aha, a teraz już nie trenujesz?
Nie, teraz inny sport trenuję.
Jaki?
Judo.
No proszę, jaka sportowa dziewczyna. Okej, dziękujemy. Ktoś jeszcze? A Ty jak masz na imię?
Mija.
A Ty jesteś fanką KP Piła?
No.
Tak, czyli chcesz i podawać piłeczki, i oglądać mecz.
Tak.
A jaki zawodnik KP Piła Ci się najbardziej podoba, którego gra?
Numer 4.
Który?
4.
4, okej. Czyli Radek Guść, nasz kapitan. Okej. Czy jeszcze ktoś chciałby... Dobra, jeszcze mamy jednego kolegę. A Ty jak masz na imię?
Oliwier.
Oliwier, a powiedz, twój ulubiony polski piłkarz?
Nikola Zalewski.
Dobra, ulubiony piłkarz KP Piła?
Kasper Zieliński.
Ulubiony piłkarz w ogóle na świecie?
Lionel Messi lub Cristiano Ronaldo.
Oj, to mało kto lubi tych dwóch naraz, a ty obydwóch lubisz?
Tak.
Okej, jak ci się pierwsza połowa podobała?
Szanuję. Mogło być lepiej, ale było dobrze.
A jak myślisz, jak w drugiej połowie to będzie wyglądało?
Skończą 2-0 i wygrają. KP Piła, tak.
Super, wiara jest, także dziękujemy.
Tak.
Jeszcze raz ta dzielna ekipa, możecie pomachać naszym kibicom i w imieniu piłkarzy, kibiców bardzo Wam dziękujemy. I tu jeszcze jedna koleżanka. Dzięki bardzo.
Jak się bawi, tak się bawi, KP Piła! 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 Piła!